Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do pierwszego spojrzenia na grę Champions of Regnum. Grę, która pojawiła się niedawno na Steamie, a z racji tego, że Steama odwiedzam dość często i staram się przetestować MMO, które są dostępne na platformie Steamowej, to postanowiłem, że sprawdzę Champions of Regnum. Wiedziałem, że na Steamie nie pojawiają się gry jakieś tak dobre, że urywają głowy, jeżeli chodzi o gameplay, jeżeli chodzi o różnorodność i tak dalej. Poza paroma wyjątkami oczywiście. I zdawałem sobie sprawę z tego, że Champions of Regnum grą najlepszą na świecie nie będzie. Ale czy okazało się grą średnią? Tego dowiecie się już za chwilę. Zacznijmy od stworzenia postaci. Na samym początku naszej rozgrywki wybieramy jedną z trzech frakcji. Jest to frakcja Alsius, Ignis oraz Syrtis. Frakcja Alsius jest frakcją koloru niebieskiego, <laughs> frakcja Ignis jest koloru czerwonego, a frakcja Syrtis jest koloru zielonego i tą frakcję właśnie wybrałem. Sądząc po kolorystyce możemy śmiało stwierdzić, że frakcja Ignis jest frakcją tą złą, frakcja Alsius jest frakcją tą najbardziej dobrą, a frakcja Syrtis jest frakcją neutralną, tak mi się wydawało. I co za tym idzie, w każdej tych frakcji są inne rasy do wyboru. Na przykład frakcja Ignis ma mroczne elfy, a frakcja Alsius ma elfy zwykłe. Frakcja Syrtis również ma takie dość neutralne klasy. No widzicie, mają rasy, przepraszam, pomyliłem się, mają rasę Alturian, gdzie to są zwykli ludzie. Jest frakcja półelfów, leśnych elfów oraz Lamai, która jest rasą taką dość moim zdaniem oryginalną w wyglądzie. Każda, jak widzicie, każda z ras ma inne klasy postaci do wyboru, więc wybierając naszą rasę musimy być świadomi tego, że możemy nie mieć dostępu do wszystkich możliwych klas postaci. Każdą z postaci możemy kustomizować w dość ograniczony sposób. Mamy tylko i wyłącznie parę różnego rodzaju sliderów. Nie wiem czemu teraz wdał mi się, za każdym razem wydaje mi się taki błąd, gdzie to tło jest okrutnie, okrutnie białe. Nie mam pojęcia czemu tak jest. Jednakże jak widzicie, no jakieś tam zmiany są wprowadzane w naszej postaci. Potem po tworzeniu, już po zmienieniu wyglądu naszej postaci możemy dodać jej parę statystyk i to by było na tyle. Przejdźmy teraz jednak już do samej gry. Jak widzicie, ja mam Lamaja Łucznika.
Jestem w frakcji Syrtis, dzięki czemu towarzyszy mi zawsze ta piękna, piękna zielona tarcza. Na ekranie ładowania nie pojawia się nic innego, tylko ta jedna zielona tarcza. Także jeżeli nie jesteście przyzwyczajeni do monotonii ekranów logowania, to musicie się do niej przyzwyczaić, jeżeli chcecie zagrać w Champions of Regnum. I jak widzicie, jesteśmy już teraz w samej grze. I możemy sobie odpowiedzieć od razu na jedno bardzo ważne pytanie. Jak prezentuje się grafika? Bo na ekranie tworzenia postaci nie była ona aż tak dobra. Jak widzicie, w samej grze również nie jest zbyt dobra. To są ustawienia maksymalne, jakie mogłem wycisnąć już z tej gry. Już więcej nic nie da się z tą grafiką zrobić, niestety. Jak widzicie, graficznie gra prezentuje się słabo. Naprawdę słabo. Prezentuje się jak MMO, które wychodziły dobrych parę lat temu. A jest to, z tego co ja wiem, produkcja dosyć nowa, jeżeli chodzi o takie swoje życie, naprawdę duże życie jako MMO. Więc no graficznie nie zachwyca. Przejdźmy teraz szybko, bardzo szybko, bardzo szybciutko przez interfejs. Po pierwsze, miniaturka mojej postaci w lewym górnym rogu z życiem i maną. Miniaturka wygląda tak, jakbym był jakimś psychopatą, który wpatruje się w duszę grającej osoby. Moja postać jest psychopatą, która się wpatruje w moją duszę i chce ją wyssać i chce mnie wciągnąć do świata Champions of Regnum, żebym ja tutaj siedział i grał, i grał, i grał. Po prawej stronie mamy minimapkę, mamy tutaj dostęp do mapy całego świata i tu jest rzecz, o której muszę wspomnieć. Tutaj znajdujemy się, to ta strefa, na której ja w tym momencie jestem, jest to strefa początkowa. Strefa tutaj, ta znajdująca się tu, gdzie teraz zakreślam myszką, to jest strefa pośrednia. A potem, gdy zdobędziemy już wyższy poziom, wchodzimy na strefę wojny. I jak widzicie, na mapie pojawiają się, każda frakcja ma trzy różne, takie jakby budynki, no to są jakieś wzmocnienia, zamki. Są to punkty na mapie, które każda z frakcji stara się zdobyć. Strefa wojny, którą widzicie tutaj na samym środku, jest strefą PvP i jak oni to nazywają, R versus R, czyli Realm versus Realm. Nie mam pojęcia, czy to dobrze powiedziałem. Realm. Wydaje mi się, że chyba Realm się czyta. W każdym razie, no, potem celem w endgame'ie jest zdobywanie tych kolejnych punktów i pozbawianie przeciwników taktycznych miejsc, gdzie mogą sobie poradzić. Jak widzicie, moja frakcja radzi sobie całkiem, całkiem nie zgorzej. Najgorzej radzi sobie frakcja Ignis. W każdym razie, no, możemy się przenosić potem do tego Warzone'u i na tym polega w zasadzie cała gra. Potem oczywiście możemy brać udział również w Battlezone'ach, gdzie mamy dwa rodzaje meczy: Team Deathmatch oraz Capture the Flag. Są to mecze 4 na 4, gdzie cel jest, wydaje mi się, dosyć jasny. Jeżeli chodzi o wszystkie inne zakładki, to zakładka questów jest słabo zrobiona. Questy pojawiają się tutaj, jak widzicie, Teraz na tym ciemniejszym tle będzie to lepiej widać. Questy pojawiają się tak czy siak pod mapką, więc jakby tą zakładką questów nie musimy się zupełnie przejmować. Oczywiście w grze jest system achievementów, które niewiele nam dają jako tako. Spellbook, gdzie pojawiają się nasze skille. Skille podzielone są na rodzaje broni, które możemy używać. Na shortbow mam aktualnie tylko dual shot, na longbow mam tylko shield piercing, a to są dwa skille, które pomagają nam w walce i one są niezależne od tego, jaką broń nosimy. Tutaj mamy oczywiście pasek szybkiego używania różnego rodzaju skilli. Mamy mounty. Moim jedynym mountem na chwilę obecną jest Ancient Daggerfang, którego dostajemy już na samym początku. I jak widzicie, animacja tego mounta, szczerze powiedziawszy, mi się podoba i wygląda lepiej niż animacja chodzenia z samej postaci, co możecie zresztą zobaczyć, gdy tylko z tego Daggerfanga zejdę. Poruszanie się samej postaci jest słabe, jest takie dość drewniane i szczerze powiedziawszy niezbyt fajnie mi się na to patrzy, bo po prostu jest to brzydkie. Nie wiem, możecie mnie zjechać za to, że już hejtuję tą grę, ale no jest po prostu brzydkie. Kolejną zakładką są Actions, oczywiście podstawowe emotikonki, bla bla bla. Community, znajomi, inventory, inventory wyglądające bardzo prosto, bez żadnego kombinowania. Oraz ostatnia zakładka charakter, gdzie mamy pokazane, wyekwipowane przez naszą postać przedmioty. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o sam wygląd interfejsu. Nie jest tego dużo, więc nawet nie chciało mi się bawić tutaj w pokazywanie jakiegoś 10 tysięcy różnych rzeczy, które się znajdują jakby w tym interfejsie. Och, jaki piękny wodospad! Wyglądasz tak pięknie w wodospadzie, że aż mam ochotę się rzucić z wzgórza i mieć nadzieję, że nie przeżyję. Questy, questy, questy. Jeżeli chodzi o same questy, to questy są takie jak w zasadzie w większości MMO. Czyli podchodzimy do NPC-a, każe nam zabić 8 wilków, biegniemy zabić 8 wilków, wracamy z zabicia 8 wilków, dostajemy nagrodę, bierzemy kolejnego questa, okazuje się, że mamy zabić 8 niedźwiedzi, więc biegniemy w to samo miejsce i zabijamy 8 niedźwiedzi. I tak to wygląda. I tak to właśnie wygląda, <laughs> jeżeli chodzi o questowanie. Muzyka, jeżeli chodzi o warstwę muzyczną, jest bardzo, bardzo denerwująca. Bo to jest zapętlony fragment, który moim zdaniem, tak wsłuchując się w niego, trwa około 40 sekund. I jest to po prostu zapętlone, jest to pełne różnego rodzaju bębnów przez większość gry. Teraz akurat wdała się w jakaś spokojna muzyczka, ale ona też jest zapętlona około 40 sekund i ona się po prostu powtarza cały, cały czas. No jak widzicie, tutaj twórcy starali się stworzyć jakiś taki widok, nie wiem, egzotycznej wyspy, czegoś, co może wyglądać ładnie i fajnie, jednakże chyba troszeczkę im się nie udało, ponieważ Egzotyczna wyspa powinna charakteryzować się tym, że mamy tutaj dużo tych drzew, las jest gęsty, las jest mroczny i klimatyczny, a tutaj jak widzicie, no wygląda to dość miernie i słabo i szczerze powiedziawszy nie chciałbym się tutaj bawić, jeżeli miałbym spędzić tutaj swój urlop. W każdym razie, wydaje mi się, że... A, jeszcze najważniejsza rzecz, dynamika walki. To jest coś pięknego. I klikamy prawym przyciskiem myszy na naszego przeciwnika i zobaczcie, jak szybko nasza postać atakuje. Czyż ta walka nie jest pociągająca? Gdy pierwszy raz starałem się walczyć z goblinem, który jest na pierwszym poziomie, był pierwszym przeciwnikiem, to byłem onieśmielony tym, z jaką szybkością i z jaką... No bo ja wiem, no aż mi teraz trudno, szczerze powiedziawszy, znaleźć słowo nawet. No, walka, jeżeli chodzi o prędkość walki, jeżeli ona się potem nie poprawia, jeżeli ona się nie poprawia w endgame'ie, tylko dalej jest tak samo dynamiczna i fascynująca jak rosnące grzyby, to nie wróżę Champions of Regnum naprawdę zbyt świetlistej przyszłości. Teraz pojawia się dużo osób na pierwszej mapie, ale z tego co zauważyłem, z tego co grałem sobie wcześniej samemu, bardzo dużo osób narzeka, po prostu najzwyczajniej narzeka na tą grę i rzuca ją już po pierwszych 10 minutach. I szczerze powiedziawszy, rzadko mam tak, że sam mam ochotę rzucić grę po 10 minutach, ale ta pozycja przyprawia mnie o ból głowy samą muzyką walki, którą możecie w tym momencie słyszeć w tle, która jest zapętlonym kawałkiem 30-40 sekund bębnów. Jak patrzę na dynamikę walki, jak patrzę na questy, które są bezsensowne, które są oddalone bardzo od NPC-a, który nam daje tego questa, jak patrzę na animację, jak patrzę na wszystko, co się w tej grze dzieje, to szczerze powiedziawszy, nieważne jak dobry byłby endgame, to mam problem, mam naprawdę duży problem, jeżeli chodzi o sam początek tej rozgrywki, bo sam początek rozgrywki powinien w jakimś stopniu zachęcać do gry. A ten początek zniechęca mnie, zniechęca mnie i to bardzo. Bardzo możliwe, że znajdą się osoby, które będą broniły Champions of Regnum, które dobrnęły do endgame'u, które stwierdzą, że walki wszystkich trzech frakcji są fantastyczne, są fascynujące, są dynamiczne jak diabli i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, co ten film ma pokazać, jakie gra sprawia pierwsze wrażenie na graczu, to niestety to pierwsze wrażenie jest bardzo słabe i nie mam zamiaru dalej się bawić w Champions of Regnum, ponieważ jestem do niego zniechęcony przez bardzo, bardzo wiele aspektów, które są po prostu podstawowymi rzeczami, jeżeli chodzi o czerpanie przyjemności z gry. Czytaj grafika, dynamika walki oraz muzyka, która będzie nam towarzyszyła przez calutki, calutki czas rozgrywki. To by było Champions of Regnum. Zostawiajcie swoje opinie w komentarzach na temat tej pozycji. Jeżeli macie ochotę ją ściągnąć, gra znajduje się na Steamie, jest kompletnie darmowa.
I możecie ją ściągnąć na swój dysk i wypróbować samemu. Z tej strony Wawrzyn, ja się z wami żegnam. Na razie!